Hej, słuchajcie, korzystając z okazji, wybieram się na ryby tutaj w Norwegii. Dopiero co wstałem po wczorajszym męczącym dniu i nieprzespanej jeszcze poprzedniej nocy ze względu na nocowanie na lotnisku. No ale udało się wcześnie wstać i lecę na chwilę na ryby. Miało padać, ale nie pada, więc okoliczności sprzyjają. Więc mam ze sobą wędkę już przygotowaną. Idę tutaj na fiord porzucać trochę, zobaczyć, ale ja jestem zmęczony, jeszcze oczu nie mogę otworzyć. No ale może się rozbudzę już na miejscu. Mam mało czasu, bo mam godzinkę na powędkowanie sobie. No i później muszę wracać, coś zjeść i, i lecieć na samolot, na lotnisko. Ale ładne miejsce mi się udało znaleźć. Taka główka tutaj, taki wał można nawet powiedzieć, usypany. Zobaczcie, właśnie nim podążam w stronę otwartej wody. No jakie przepiękne scenerie. Za mną widzicie góry teraz w tym momencie. Stamtąd przyszedłem. Tutaj po mojej lewej stronie jest ten słynny most. Jest tutaj marina, gdzie cumują statki. W ogóle woda jest niska, to jest już drugi, trzeci dzień z rzędu, kiedy jest, nie wiem, odpływ, czy o co tutaj chodzi, ale woda jest naprawdę niska. Mm, nie wiem, będę musiał zejść pewnie trochę tymi kamulcami, tym wałem na dół. No ale też się boję, żebym się tam nie wkąpał, bo to jest dosyć głęboko już przy samym brzegu. Ale tutaj się ryba rzuciła. O kurde, dobra, ja zakładam chyba blachę, to jakiś, nie wiem co to było, ale chyba na blachę będę łowił. Yeah. Dobra, nie mam, nie ma gadki, zaczynam łowić. Słuchajcie, najpierw porzucam na coś takiego, to jest dosyć ciężkie. Będzie szło do dna, a tutaj widzicie, jaki wał jest przede mną. Woda jest naprawdę niska, dlatego nie chcę na razie tam schodzić. Wezmę coś ciężkiego, za-, założę, żeby szło do dna. Coś się tutaj ładnego rzuciło przed chwilą. Chyba jakiś, nie wiem, pstrąg, bo tutaj jak widzicie, tutaj płynie rzeka i ta rzeka wpływa tutaj do morza.
Przed samą głową mi taka ryba wyskoczyła, no nie wiem, z dwa kilo miała jak nic. Tutaj w tym, w tym miejscu, przy samym brzegu. A ja, a ja tutaj próbuję. Na razie bez skutku. Powiem wam, że są tutaj jakieś rybki pode mną. Mm, no ale nie są... O właśnie, skoczyły, ale nie są zainteresowane. Takie do pół kilograma. Ale podrzucam im tutaj przynęty. I nie chcą ze mną w ogóle współpracować te ryby. Ale tutaj się rzucają, no kurde, takie z dwa kilo. To jak nic. Ale to może być, nie wiem, nie drapieżnik, no bo nawet nie chcę, nawet się nie interesuje tą moją przynętą. Ja, ale wyskoczyło, no co to jest? Dobra, kończymy wędkowanie. Nic się nie udało złowić niestety. Nawet nie było brania. No te ryby się tutaj spławiały, wyskakiwały. Ale nie wiem, co to nawet za gatunek był, bo nie były zainteresowane spinningiem. Podrzucałem na, na tego spinmada, który mam tutaj założony, taki cięższy trochę. No i na zwykłą blachę Mepsa, no i na jakieś gumy.
No ale nic nie chciało brać. Tam dalej, za w sumie na końcu tej główki, no to woda była bardzo płytka. To tam nawet bym nie dorzucił do głębszej wody, więc nie było sensu tam wędkować. Tutaj w tym miejscu, gdzie ta rzeczka wpływa, sobie wędkowałem, było dosyć głęboko miejscami, tak z pięć metrów może. No ale nic nie udało się złowić, niestety, niestety. A mnie czas ogranicza, bo zaraz muszę wybywać w stronę lotniska. Ale cieszę się, że mogłem tutaj przyjechać z wędką. Yy, wędka, kołowrotek i przynęty przeszły, także też mnie to cieszy. Udało się na szczęście mm, przewieźć to samolotem. Mam nadzieję, że nie będzie problemów teraz w stronę powrotną, bo bym był ugotowany. Ale jak przeszło w jedną stronę, to podejrzewam, że w drugą też się uda. Pogoda trafiła się dosyć dobra na tym moim wyjeździe, bo przyleciałem w nocy, tam dwudziesta druga z kawałkiem, to poszedłem się przejść tutaj wokół lotniska tak naprawdę, zobaczyć, może zorze się uda gdzieś tam namierzyć, ale niestety się nie udało. Wczoraj pogoda też była dobra, pod wieczór zaczęło kropić, ale to była naprawdę fajna pogoda cały dzień. Pod koniec było trochę słabo, pod koniec dnia, no bo chmury naszły i była zorza. Wiem o tym, że była, bo akurat mm, sprawdzałem na różnych aplikacjach i ta zorza miała być, z tym, że nie była widoczna, bo były chmury, było duże zachmurzenie i tej zorzy w ogóle nie było widać, ale była taka jasna poświata. Naprawdę było tak jasno jak księżyc w pełni. Tutaj akurat nad, nad Tromsø. Ok, my już wracamy na lotnisko i do Polski. Idziemy koło tej białej katedry, nie wchodzimy do środka, bo to jest płatne, a nic ciekawego tam nie ma. Tu jest ten słynny most i tu jest ta wyspa Tromsøya. No i ta Tromsøya jest również w kształcie góry, będziemy przez nią przechodzić i za nią jest lotnisko. Także długa podróż się szykuje dzisiaj. Musimy dwie godziny to ogarnąć. Jesteśmy już po drugiej stronie tego mostu. Tam można zobaczyć most i tą katedrę. Stamtąd szliśmy i zobaczcie teraz tutaj pod takie górki. Musimy sforsować jeszcze jedną górę, która jest na tej wyspie, i wtedy będziemy mieli już drogę prostą do lotniska.
Kurde, ale wściekłe kaczory. Nic się nie boją. Czuję się jak ta babka z Kevina, co ten karmiła.
Ja pierniczę, co z nimi jest nie tak?
Ło! Co jest z tymi ptakami? <laughs> One siedzą tak blisko. O, jeszcze tutaj dzięcioł. Popatrz, plecak gnije. <laughs> Takie cwane, zobaczymy, czy go złapie. Ty, on się nie boi w ogóle. <laughs> Ja nie wierzę. <laughs> Tutaj mamy główną drogę, już w stronę lotniska. Tutaj komuś na ogródku rosną podgrzybki. Tutaj i tutaj jakieś. I tutaj dalej. Patrzcie. No i słuchajcie, przygoda dobiegła końca. Jestem już na lotnisku. Tutaj za mną lotnisko. Ostatnie ujęcia już tutaj z Tromsø. I pakuję się na, na samolot i lecę, wracam do Gdańska. E, co do tego miejsca, super miejsce, żeby odwiedzić, żeby przyjechać, trochę po, pozwiedzać. No ale jest trochę zimno, tak jak teraz też wieje, nagle ten wiatr się zerwał, nie wiadomo skąd. Hula tutaj między tymi fiordami. E, fajnie na tydzień, powiedzmy dwa sobie przyjechać, pozwiedzać to Tromsø. Mm, latem może byłoby inaczej, lipiec, sierpień. Ale tak czy inaczej bardzo mi się podobało. Tak jak wspominałem, jestem tutaj drugi raz, więc takiego wrażenia na mnie to nie robiło jak za pierwszym razem. Ale naprawdę jest super. Mm, cieszę się, że mogłem tutaj być. No i teraz już wiem, że mogę brać wędkę z kołowrotkiem i przynęty do bagażu podręcznego i sobie latać. Także, także będę to robił na pewno częściej. I te wyprawy wędkarskie też będę jakoś tak organizował dosyć bardziej intensywnie. Dobra, ja z tego miejsca się z wami żegnam. Zostawiajcie suby, łapki i do następnego. Na razie, cześć.